Na ostro się bronisz. Dzięki.
Dziękuję.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Wypadanie włosów? Większość sięga po biotynę. Natomiast w cyklu wzrostu włosa równie ważny jest cynk. Bez niego cebulki słabną, a włosy wypadają. Dlatego polecam Biotinozin, jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo, dzięki temu hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
Słyszałyście o wiesiołku? Olej z wiesiołka, Oeparol, to eliksir piękna. Skóra jest nawilżona i promienna. Pojawiają się baby hair. Od kiedy go używam, wszystkim go polecam. Tobie też. Oeparol.
Adamed.
Ferrero Rocher. Daj się uwieść jego magii. Ferrero Rocher. Magia zrodzona ze spotkania najdelikatniejszych doznań. Chrupiące, kruche, aksamitne. Ferrero Rocher. Twórca magicznych chwil.
Energia to moc, która wyostrza moje zmysły. Budzę ją dotykiem, zapachem, bo to, jak się czuję, jest w moich rękach. Być dla siebie codziennie. A moja. Tylko w Rossmannie, mojej drogerii.
Zdrowych i uśmiechniętych.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Życzy Fundacja Polsat.
Gdy inni planują remont miesiącami, on robi to w trzy dni.
Trzy dni to trwa. Nie ma czasu na sprzątanie. Wychodzi na idzie.
Zjeżdżajcie mi stąd.
Tu tempo jest ekspresowe.
Umówiłem się z nią na szesnastą i o tej porze chciałbym skończyć.
Pomysły szalone.
Słuchajcie, tą, tą kuchnię wyczarujemy tutaj.
A efekty spektakularne.
To jest radość.
Darek Stolarz. Remont w trzy dni. Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Odpoczynek to momenty, kiedy atmosfera, małe gesty i praktyki oddalają mnie od zgiełku dnia i przybliżają do siebie. Być dla siebie codziennie. A moja. Tylko w Rossmannie, mojej drogerii.
Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak?
Sama biotyna może nie wystarczyć. Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
Mam stosować dwa produkty?
Jeden. Biotinozin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
W naszym domu rosół to tradycja. Dlatego wybieram lubellę jajeczną, delikatną jak makaron mojej mamy i babci Adeli. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Spróbuj bulionu Krakus na pyszną zupę.
Ferrero Rocher. Daj się uwieść jego magii. Ferrero Rocher. Magia zrodzona ze spotkania najdelikatniejszych doznań. Chrupiące, kruche, aksamitne. Ferrero Rocher. Twórca magicznych chwil.
O, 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 nareszcie!
To będą pyszne święta.
Oj tak, patrzcie na to!
Mm. Ja, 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 ja. Jej, kochani, jadę na święta! W takim razie kup mi może coś fajnego. Słuchaj, skoro jeszcze nie pojechaliśmy, to ustalmy, czy nie zapomniałeś przypadkiem?
Mandarynki dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za skrzynkę, a filety śledziowe a la Matias Carrefour złoty czterdzieści dziewięć za sto gramów. Oferty z apką, kartą seniora lub payback. Carrefour. Święta ze smakiem.
Sylwestrowa moc przebojów. Serce Torunia i...
Hi, I'm Thomas Anderson. We'll sing together. You're my heart, you're my soul.
To będzie noc pełna mocy i największych gwiazd sceny muzycznej. Skolim.
Hej mała, wyglądasz idealnie.
Beata i Bajm.
A w głośnikach wciąż muzyka gra.
Golec Orkiestra.
Hej, to będzie Sylwestrzysko!
Anna Wyszkoni.
To będzie wspaniała noc.
Alien i Mightis. Alicja Majewska, Lady Pank, Julia Żugaj, Smolasty.
Widzimy się w Toruniu.
Zenon Martyniuk, Łobuzy.
Wchodzimy w to.
Piękni i Młodzi, Sławomir i Kajra.
Czy dasz mi w końcu tę noc?
Oraz wielu innych. Lista artystów się nie kończy. Sylwestrowa moc przebojów. Zapraszają Telewizja Polsat, Marszałek Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz prezydent miasta Torunia. Startujemy o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
U Magdy zdecydowanie widać połączenie rozważności i romantyczności.